Cześć, mam na imię Kaśka Janowicz. W Wałbrzychu mieszkam od zawsze i muszę wam powiedzieć, że z Bogiem chodzę przez 2 lata już. 2 lata temu jeszcze byłam wierzącą, niepraktykującą, to znaczy wiedziałam, że Bóg jest, wiedziałam, że uczą tak na religii i że w święta trzeba chodzić do kościoła. I nic więcej mnie nie interesowało. 2 lata temu wzięłam rozwód, umarła mi mama i zachorowałam. I od tamtej pory, jak to każdy z nas robi, jak trwoga to do Boga. Zaczęłam wołać, Boże, pomóż, pomóż, pomóż. I uwierzcie mi, nie byłam do końca pewna, czy On po prostu mnie słyszy. Z tego względu, że wcześniej ja miałam Go głęboko gdzieś. Teraz wiem, że usłyszał mnie. Przyszła do mnie koleżanka, nałożyła na mnie ręce i pomodliła się. Dla mnie to było śmieszne, bo powiedziała całkiem o innym kościele chrześcijańskim, który uwielbia Jezusa i Boga. Nałożyła ręce i od tamtej pory ból, który towarzyszył tej mojej chorobie, przestał powoli istnieć. Byłam bardzo zdziwiona i nie dowierzałam w to, ale jedno we mnie się narodziło. Chcę poznać Jezusa, chcę poznać Boga na nowo. Chcę po prostu uczestniczyć w tym wszystkim, co jest napisane w Nowym Testamencie. Po prostu chcę Go kochać. I od tamtej pory jestem w tym kościele i naprawdę kto potrzebuje jakiejś modlitwy, kto potrzebuje nałożenia rąk, to nie jest tak, że to będzie raptem, już, natychmiast. Nie bądźmy Tomaszami, który dopóki nie zobaczył, to nie uwierzył. Zacznijmy najpierw wierzyć, a potem oczekujmy jakichkolwiek cudów. Nie ma czegoś takiego, że dostaniesz natychmiast, bo ty tak chcesz. Nie, bo ty możesz tylko myśleć, że ty wierzysz, a tak naprawdę w głębi serca masz następną imprezę w głowie, na planie i w wyjściu. Nie, kochani, to tak nie działa. Po prostu nie bądźmy Tomaszami.
Najpierw uwierzmy, dajmy serce, dajmy ciało, dajmy naszą duszę, oddajmy wszystko Jezusowi, bo On za nas umarł na krzyżu. On umarł za nasze grzechy, On umarł za nasze choroby, On oddał nam praktycznie wszystko. Więc nie oczekujmy, jak będziemy sobie tak pomykać między jednym słowem a drugim, jedną modlitwą a drugą, że będzie coś lepiej. Nie, kochani. My zaczniemy wierzyć, oddajmy wszystko i wtedy naprawdę otrzymamy tak wiele, że nie będziemy w stanie tego utrzymać. Dziękuję.